Witam w kolejnym odcinku z serii Syberia dwa. Z tej strony oczywiście Automatyk. Zapraszam na kolejną przygodę. Jak pamiętacie, ostatnio wpadliśmy do dziury. Um, no i wylądowaliśmy w takim wyrku z kości, bardzo fajne, <laughs> eleganckie. Ciekawe, jakby się w nim spało. Ale póki co idziemy, wychodzimy z tej um, chaty. Oczywiście jesteśmy w chacie Jukoli. No i nie wdając się tutaj w zbędne szczegóły, zapytajmy wodza o parę rzeczy.
Witam.
Kulukmak, tuk tuk.
Ja, y, Kate Walker. Hmm. Lodowa ściana. Ojej. Gdzie... Y, czy jesteśmy na Syberii?
Zapytajmy o Hansa.
Widziałeś może mojego przyjaciela? Jest niski i bardzo stary.
Pomogę Kate Walker. Nie pomogę jej przyjaciel.
Jeszcze raz zapytajmy.
Szukam Hansa Voralberga. Gdzie on się podziewa?
Hans jest tutaj.
Gdzie? Gdzie on jest?
Do Hansa nie. On może koniec jego podróży.
Co masz na myśli?
Hans bardzo chory.
Gdzie on jest?
On z pani dusz. On przygotowywać na koniec drogi.
Nie, muszę... Czy mogę go zobaczyć?
Oj, oj, i ani nie przeszkadzać pani dusz. Ona dziwna.
Cóż, mnie ona nie przestraszy. Gdzie znajdę panią dusz?
Słuchaj bębny, Kate Walker.
Dobra, zakończmy rozmowę.
Do zobaczenia, wielki wodzu. Muszę odnaleźć przyjaciół.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Dobra, już wiemy, że jesteśmy w wiosce Jukoli, że Hans tutaj jest, że pani dusz, czyli nie wiem, no to jest odzwier- odzwierciedlenie jakiegoś szamana. Ech, no chcę ukoić jego duszę. No ale musimy się tam dostać. Tutaj zaraz jak wyjdziemy, gdzie się ten pali ogień, jest oczywiście lupka. Podejdźmy tu, weźmiemy jeden element. Weźmiemy łopatę renifera. No i idziemy dalej. Podejdziemy sobie. No. O, widzicie? Tutaj, tak jak mówił wódz wioski, za tymi bębnami jest Hans, ale my tam nie przejdziemy. Co trzeba zrobić? Podejdźmy tutaj. O ile dobrze myślę, że to jest tutaj. No nie, akurat nie tutaj. Nic, obejdźmy wiochę dookoła i po prostu znajdziemy to, o co nam jest potrzebne. Renifera już wzięliśmy, znaczy te kości, co tu były. O, tu, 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 co tu jest? Dobra, zajrzyjmy tu.
Tak, jest tu opaska. Dobra. Idźmy dalej. Dalej będzie, czy tam powinna być studnia. Tak, jest studnia. Dobrze, zatem podejdźmy do tej studni. Mamy menażkę, zabierzmy ją. Weźmy tę butelkę, zawiesimy ją tutaj. I nabierzmy wody. Dobra, wyciągamy. Ta woda przyda nam się później, ale po prostu już nie będziemy latać. Tu po lewej stronie jest jeszcze korek. Weźmy ten korek, przyda się yy, później. Dobra, to by było na tyle. Chodźmy jeszcze z tej strony. Sprawdźmy tylko, czy nam się proca zrobiła. Jest i proca. Tu są jukole. Ważna sprawa, bo podejdźmy do tutaj do tych jukoli. Nie, Boże, nie jukole, tylko jakże się nazywają. Juki, o. He. Do jukich. Podejdźmy tu. I ważna sprawa. Ci, co pamiętacie, byliśmy, łowiliśmy ryby, czy ten niedźwiedź był w tej chacie. Jeżeli ktoś nie wziął tam... Hmm, jeżeli ktoś stamtąd nie wziął tych ości, to tu w tej wiosce po prostu te ości znajdzie. No dobra, chodźmy dalej. Skręcamy tu w prawo. Tu generalnie nic ciekawego nie ma. Jak pójdziemy do Pani Dusz, no to wtedy okażą się pomocne te elementy, które już zabraliśmy. Widzicie, że tory prowadzą tu, dalej już nie ma torów, znaczy możecie się domyśleć, że będziemy musieli tym pociągiem tu przyjechać. No ale jak to zrobimy, to zobaczycie, bardzo fajnie to twórcy gry wymyślili. Dobra, jedziemy dalej. Tędy chodź. Widzicie, że tu no, bardzo fajnie to jest zrobione. Dobra, tu chyba wszystko wziąłem. Żeby nie było, że będę latał po dziesięć razy, zatem zajrzyjmy tu jeszcze raz. Żeby nie było. <laughs> No, nie ma nic. Dobra. To idziemy tam do tych bębnów teraz. Spróbujemy je przejść. No. Dobra, idziemy tam. I teraz tak. Jesteśmy już przy tych bębnach, jak widzicie. No i próbujmy przejść. Przez te bębny tutaj Kate będzie próbowała to jakoś pokonać. Oczywiście widzicie, że e, no próbuję, próbuję, nic z tego. Zatem poradzimy sobie w inny sposób. Zobaczcie, tu po lewej stronie pokazuje nam się takie coś. No, naciśnijmy i zobaczmy, co Kate powie.
Ta góra lodowa jest jakaś dziwna.
Właśnie, dziwna jest, ona się tu buja trochę. Możemy się domyśleć, że coś trzeba zrobić, dlatego bierzemy te proce i strzelamy tutaj do tego. Kamień leży już koło Kate, więc nie będzie żadnego problemu.
No widzicie, jak elegancko. Dobra, zatem bębny są unieruchomione, możemy iść na spokojnie do pani dusz. Dobra, w sumie to jest już...
Mój Boże, Hans! Ach, panna Kate Walker, czekamy.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już yy, przy Hansie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dalsza część yy, w następnym, oczywiście bardzo ważna to będzie część, moim zdaniem przynajmniej, yy, bo jeżeli wykonacie ją tak jak yy, pokażę, to będzie szybko, ładnie i przyjemnie. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.